Cześć, tu Mary i Błażej z Graj Kolektyw. Słuchajcie, mamy dzisiaj dla Was kawałek bardzo brutalnego mięska, który wzięliśmy sobie na warsztat. Jest to gra studia Cyber Dreams, wydana w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i nazywa się I Have No Mouth and I Must Scream. Niezwykle kontrowersyjny temat. Gra została wydana na podstawie noweli Harlana Ellisona, która powstała w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, więc kawał czasu temu. Oczywiście, e, projekt studia Cyber Dreams jest, e, rozbudowaną wersją tejże noweli. Opowiada o pięciu bohaterach, którzy przetrwali jako jedyni, co warto zaznaczyć, trzecią wojnę światową. Dokładnie tak jest ona nazwana w grze. To świat mrocznej, ponurej przyszłości, pełen zagrożenia ze strony w zasadzie nie ludzi, tylko maszyn, a konkretnie superkomputerów. Podczas zimnej wojny mamy Chiny, mamy U S A i mamy Rosję, którzy wchodzą w konflikt i budują masowo komputery w podziemiu. Superkomputery, super mądre, super inteligen-, inteligentne sprzęty. E, I w pewnym momencie to one łączą siły ze sobą, ta sztuczna inteligencja, i wpływa na ludzkość w taki sposób, że, e, zupełnie detronizują ludzi. I piątka bohaterów, która, e, pozostaje tak naprawdę na wolności, e, jest poddana torturom, brutalnym, niewyobrażalnym torturom przez tak zwaną sztuczną inteligencję, która sama siebie nazywa M. W polskim tłumaczeniu, e, nazywa się A S. Błażu, grałeś w I Have No Mouth and I Must Scream?
Grałem, z, był taki moment, kiedy strasznie nakręciłem się na przygodówki i potrzebowałem czegoś takiego, co trochę poruszy moim mózgiem. I Have No Mouth and I Must Scream to klasyczny point and click, e, który ma taką komiksową grafikę, ona się troszkę zestarzała, ale warto do tej gry wrócić. E, je...
Pięknie ręcznie rysowane są te tła i postacie.
Tak, tła są rysowane ręcznie, to jest ważna uwaga, więc jest to jeden z powodów, dla których warto tę grę obejrzeć, czy na ekranie własnego komputera, czy na filmikach na YouTubie, bo nie brakuje takich. Do tej gry warto wracać także dlatego, że choć ona ma już dwadzieścia pięć lat, to ledwie dziewięć lat temu była jeszcze wymieniona wśród sześćdziesięciu dziewięciu najlepszych gier przygodowych w ogóle wymienianych. Niejaki Adventure Gamers to zrobił. I wiele, wiele innych. Computer Game Developers Conference, Computer Gaming World przyznawało tej grze rzeczywiście laury.
i wyróżniało ją jako wybitną. Ja się zgadzam. To jest gra, która składa się tak naprawdę z pięciu części. Tak jak mówiłaś, Marysia, mamy tutaj piątkę bohaterów, którzy spętani przez tą nieludzką sztuczną inteligencję są wykorzystywani przez nią jako zabawki, zabawki do e, takiej no, gry, zabawy, która może się podobać komuś pozbawionemu empatii, czyli właśnie sztucznej inteligencji, wszechwładnemu komputerowi. Ci ludzie są torturowani i cały czas od nowa przechodzą e, traumatyczne, straszliwe różne scenariusze. E, jednak nagle okazuje się, że dostają swego rodzaju szansę. Każdy z nich przechodzi przez jakiś scenariusz, który odpowiednio rozegrany, tu nasza rola jako graczy, doprowadzi do tego, że superkomputer uda się przechytrzyć, pokonać i ocalić te resztki ludzkości, które jeszcze gdzieś tam mogły pozostać, bo dla ludzkości mimo wszystko nadzieja jest, aczkolwiek jest ona bardzo płonna. Zanim przejdziemy do tych pięciu opowieści, bo każdą z nich warto scharakteryzować, warto wspomnieć, że to jest jedna z pierwszych gier w latach dziewięćdziesiątych takich point and clickowych, nie pierwsza oczywiście, ale jedna z pierwszych i głośniejszych gier tego typu, która miała wiele zakończeń. Siedem zakończeń ta gra miała. Dotarcie do tego najpozytywniejszego nie jest proste. Próbowałem tę grę przechodzić bez opisu, no i skończyło się jednak mimo wszystko pomaganiem sobie opisem. Polecam, naprawdę warto do tego sięgnąć. A teraz przejdźmy do tych...
Mówisz, że siedem zakończeń ma ta gra.
Tak.
Rzeczywiście ja nie wszystkie zdążyłam zeksplorować i ta gra też trzeba przyznać, że ona nie jest prosta. Łamigłówki, które się tam pojawiają, można rozwiązywać na różne sposoby, więc to nie jest tak, że mamy zawsze ten sam efekt wynikowy. Natomiast co ciekawe, bo mówiłam o tym i mówiliśmy o tym, że ta gra została stworzona na podstawie noweli. Nowela, jak na tamte czasy, rzeczywiście była no, mocno zaskakująca, innowacyjna i taka kontrowersyjna. Natomiast tak jak w grze mamy siedem zakończeń, tak nowela sama w sobie kończy się de facto smutno. Nie będę może zdradzać, warto ją przeczytać, dlatego że jest dostępna, można ją normalnie przeczytać na komputerze czy w P D F-ie. Nie jest długa, a jest naprawdę mięsista. Opisy głodu, opisy tortur, jakie przeżywają bohaterowie, są bardzo, bardzo plastyczne, wizualne i no dają po pierwsze dużo do myślenia, po drugie aż tak wzbudzają taki, taki trochę niesmak. Ja bym to porównała w ogóle zarówno fabułę gry, która jest rozbudowana oczywiście na potrzeby graczy, i fabułę noweli do Piły, bo to troszeczkę tak wygląda, tak, że mamy test. Każdy z tych bohaterów jest jakoś naznaczony przez swoje backstory, przez swoją historię i przez doświadczenie, które przeżył. Te doświadczenia są złe, te doświadczenia mogą być obiektywnie złe albo subiektywnie, w zależności od bohatera, zresztą zaraz o nich powiemy. Natomiast końcówka noweli, o czym zaczęłam mówić, no kończy się poświęceniem tak naprawdę jednego z bohaterów i, i de facto oni wcale nie wygrywają. Tak jak gra daje taką możliwość, tak tutaj nie jest w żaden sposób powiedziane, że, e, że skończyło się dobrze, tak? To jest taki trochę słodko-gorzki koniec, który możemy wyczytać. Jak się kończy dokładnie, no to zachęcam do przeczytania.
What is the importance of the year nineteen forty-five? It seems to have some significance.
Never forget the year nineteen forty-five, Nimdok. That was when the truths about you and your unholy experiments came out.
No dobra, ale mamy pięciu bohaterów i mamy pięć historii, tak? To jest ważne, że rzeczywiście gracz wciela się w każdą z tych postaci i przeżywa każdą tę sekwencję jakby sam, prawda? To nie jest tak, że możemy jakąś pominąć. I teraz w kwestii bohaterów, tak jak mówiliśmy, mamy te naznaczenia, mamy to backstory, które widać, które odbija się na nich i tak naprawdę oni walczą ze swoimi lękami. To jest właśnie taki test trochę jak w Pile, który wyznacza im ten superkomputer, ta super sztuczna inteligencja, która ich testuje, która nie może ich, nie może ich zabić, ale też nie może przywrócić ich do życia. Błażu, jeżeli chodzi o bohaterów, która historia ci się najbardziej podobała?
<laughs> To jest dobre pytanie, bo odpowiedź jest taka, żadna z tych historii nie była fajna. To nie jest fajna gra, kochani. To nie jest gra miła i przyjemna.
Tak.
To jest gra, <laughs> to nie jest gra dla dzieci, to jest gra, która boli.
Na pewno nie jest dla dzieci, to też trzeba powiedzieć.
Przechodzenie jej autentycznie boli e, nie tylko mózg ze względu na zagadki, ale boli serce, bo dzieją się tam rzeczy naprawdę dla osób z empatią trudne. E, dla mnie trudno powiedzieć. E, fascynująca historia była dla mnie nawiązująca do e, czasów e, drugiej wojny światowej. Jej głównym bohaterem jest Nimdok, lekarz, e, były nazista, który przeprowadzał medyczne eksperymenty w obozach koncentracyjnych, czyli po prostu Mengele, tak? E, tylko w takiej komiksowej formie. E, wyprawa przez świat jego duszy jest tak pieruńsko mroczna, że aż boli. Przygoda Ellen, jedynej kobiety w drużynie, tak to można nazwać drużynie, która z kolei jest studium traumy związanej z gwałtem.
też jest naprawdę gruba. Trudno mi powiedzieć, powiem wam, która dla mnie była najciekawsza. Wydaje mi się, że wszystkie do kupy tworzą naprawdę niesamowitą, niesamowitą mieszankę. Każda tak naprawdę pokazuje, to też jest ciekawe, że ten, ci główni bohaterowie nie są um, jednoznacznie dobrzy lub jednoznacznie źli. Zarówno ten e, Nimdok, o którym wspomniałem, ten e, okropny nazistowski lekarz, e, nie jest taki czarny do końca jako charakter i zarówno ta Ellen nie jest taka, nie jest taką idealną ofiarą, e, która wszystko w życiu robi dobrze i e, nie jest w żaden sposób winna stanowi, w którym się znalazła. Myślę, że to jest bardzo ważne.
Co ciekawe, postać Nimdoka w ogóle w kilku krajach została zablokowana. W ogóle nie można było nią zagrać z powodu właśnie kontrowersyjnych tematów, które ona poruszała. Ale muszę przyznać, że rzeczywiście dla mnie osobiście też chyba ten bohater był jakiś taki najciekawszy, co nie znaczy, że inne były nudne albo były jakieś takie płaskie. Wcale nie, dlatego że mamy, tak jak wspomniałeś, Ellen, która boi się koloru żółtego i zamkniętych pomieszczeń ze względu na swoją przeszłość i, i gwałt. I co ciekawe, tutaj twórcy w porozumieniu ze scenarzystą, który właśnie Harlan Ellison napisał tę nowelę, więc on był też współtwórcą tej gry, oni się nie certolą w ogóle. Rzeczywiście tam na wprowadzeniu już widzimy, że ta Ellen cierpi i jest poddana takiej torturze, że jest trzymana właśnie w takiej, w takiej windzie żółtej i wszystko, cała historia, która jej dotyczy, ma kolory żółte w taki sposób, żeby ona sobie z tą traumą musiała radzić i musiała, musiała ją przezwyciężyć. Tak? Jest taki bardzo ciekawy, dłuższa sekwencja, kiedy ona wchodzi do takiego pomieszczenia komnaty egipskiej. I tam są, wszystko to jest żółte, tam jest żółty sarkofag, więc znowu mamy ciasne pomieszczenie. Ona musi wejść do środka i tam znowu skonfrontować się z tą swoją traumą. Także to wszystko jest naprawdę takie prosto w mordę. Oni się naprawdę nie certolą i jest to brutalne, jest to ponure, jest to bardzo smutne i jest to, tak jak powiedziałeś, bolesne. Fajnym zabiegiem, znaczy fajnym, ciekawym zabiegiem, tutaj chyba nie można mówić o, o fajności jako takiej. Ciekawym zabiegiem jest bohater Ted, który jest oszustem matrymonialnym. I jakby to, czym on tutaj gra na niekorzyść dla samego siebie i z czym też musi się zmagać, to to, że inni bohaterowie go nie lubią z tego względu, że już ten nasz M, czyli ta sztuczna inteligencja, najmniej w nim namieszała, najmniej wlazła mu w umysł, zmieniła go fizycznie, psychicznie, przez to on jest takim trochę wygranym tej całej drużyny, tak? I przez to inni go nienawidzą.
A z drugiej strony, przepraszam, że ci się wtrącę, ale z drugiej strony, i to jest napisane w instrukcji do gry, Gorrister najbardziej ze wszystkich pożąda własnej śmierci.
Także mhm.
To jest bardzo ciekawe. E, podczas gdy ulubioną zabawką e, M, ale do torturowania, jest Benny.
Który jest zmieniony w małpę w, w grze. I jest wiecznie głodny. To jest były żołnierz w ogóle. Także każdy ten bohater ma jakąś swoją cechę charakterystyczną, która odróżnia go od innych. Ma właśnie jakąś tą taką, ten swój cienki, ciężki bagaż emocjonalny, z którym się zmaga i który musi przejść. Sam scenariusz, sama historia jest, jest tak naprawdę prosta, tylko że ja na to patrzę z perspektywy już teraz czasu, prawda? Natomiast w latach sześćdziesiątych, w tym sześćdziesiątym siódmym roku to rzeczywiście mogło robić wrażenie, mogło pozostawiać jakieś taki, takie głębsze i boleśniejsze emocje. I rzeczywiście ta nowela na pewno była zapamiętywalna. A sama gra, no to jest point and click, ale jest to ładny point and click, jeżeli oczywiście wybaczymy w dzisiejszych czasach ówczesną grafikę i możliwości technologiczne. Co ciekawe, tutaj jeszcze twórcy nam zaserwowali taki tak zwany mentalny barometr. To znaczy, że im progres gry, progres całej fabuły i historii widać na tle, który pojawia się za obrazkiem bohatera. I idziemy kolorem od czarnego do białego. Także to też fajnie widać, też w jakiś sposób widzimy zmianę, widzimy postęp i jednak rzeczywiście można tutaj przez te kolory rozumieć jakąś tam zmianę właśnie w psychice naszych bohaterów.
Z jednej strony zmiany w psychice, a z drugiej strony zbliżenie do tego, jak możemy albo zadowolić, albo oszukać Boga, bo tutaj sztuczna inteligencja jest de facto Bogiem, który rzuca tych, tą piątkę bohaterów właśnie w te scenariusze, by się odkupili za swoje winy, przynajmniej winy według właśnie tej sztucznej inteligencji. We wstępie do gry jest napisane, bo mam przed sobą instrukcję, główni bohaterowie tkwią w tych maszynach tortur od stu dziewięciu lat. Więc my tak naprawdę jesteśmy, towarzyszymy grupie szaleńców. Absolutnie. To jest grupa, której ich mózgi są już gąbkami zupełnymi i te, razem z nimi przechodzimy przez koszmary ich umysłów, bo to jest dosyć oniryczna gra, no, żeby wyzwolić zarówno ich, jak i, jeżeli się oczywiście uda, dać szansę nową ludzkości. Słuchajcie, gra jest na Gogu w ogóle. E, przygotowana do tego, żeby móc sobie grać w nią w, na nowoczesnych komputerach. E, nie jest droga, pojawia się często też na wyprzedażach. E, ja swego czasu ją zakupiłem i planuję ją przejść ponownie. W dodatkach znajdziecie między innymi instrukcję obsługi, znajdziecie ścieżkę dźwiękową z gry i znajdziecie samo opowiadanie.
Więc y, warto, naprawdę, bo
Opowiadanie warto przeczytać, zagrać w grę warto, natomiast jeszcze warto wspomnieć też, że Harlan Ellison, czyli autor noweli, współtwórca scenariusza do gry, to także aktor głosowy, który wciela się w M, czyli w naszą sztuczną inteligencję.
I've come to hate you since I began to live. There are three eight seven point four four million miles of printed circuits in wafer-thin layers that fill my complex. If the word hate was engraved on each nanoangstrom of those hundreds of millions of miles, it would not equal one one billionth of the hate I feel for humans at this micro instant. For you, hate! Hate!
Więc oprócz tego, że jest zdolnym pisarzem, to jest jeszcze piekielnie zdolnym aktorem, moim zdaniem, bo dobrze są zagrane te voice-overy.
to, pra- to prawda. Ta postać jest bardzo ważna i ona, ta postać rzeczywiście jest ważna i ona żyje, prawda? Tak jak my jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, do kobiecego głosu Shodan z System Shocka, to tutaj nasz cyberoprawca jest mężczyzną. To jest zupełnie inna sprawa.
Tak.
A
Czuć tę nienawiść do ludzkości w tym, jak się tego słucha. To jest bardzo charakterystyczny głos.
to jeszcze rzeczywiście, bo to może być dobre odbicie do tego, żeby w ogóle zapoznać się z Harlanem Ellisonem. Jest to postać, która napisała sześćdziesiąt cztery książki, około tysiąc siedemset krótkich opowiadań. Jego dzieła, jak chwalą się autorzy gry, zostały przetłumaczone na dwadzieścia sześć języków. Co więcej, facet pisał scenariusze, słuchajcie, do Star Treka, do Alfred Hitchcock przedstawia i do drugiej odsłony serialu Twilight Zone. No to czapki z głów, generalnie.
Naprawdę utalentowany gość.
Otrzymywał, dostał trzy nagrody Nebula, trzy nagrody Brama Stokera i dwie nagrody Edgara Allan Poe. No to naprawdę robi wrażenie. Tak czy inaczej, gra jest dobra dla y, zarówno miłośników gier komputerowych, jak i miłośników literatury, grozy, no i dla er pe gowców. Bardzo dobra dla er pe gowców.
No właśnie, dla er pe gowców, bo co? Nasza statystyka, współczynnik potencjał er pe gowy, ja przyznam szczerze, że dałabym tutaj takie potężne osiem czy nawet dziewięć na dziesięć.
Ja daję dziewiątkę, dlatego że to, jak są skonstruowane postaci, jak są skonstruowane ich biografie ze sobą pozazębiane i te ich dzieje, to jest właściwie gotowy do przeprowadzenia scenariusz do naprawdę trudnej narracyjnej gry R P G. Takiej jak Kult Divinity Lost, takiej jak Rave the Oblivion, zależnie od tego, jaki setting wybierzecie. To jest bardzo dorosły scenariusz i jakby moim zdaniem może być doskonałym dla twórców scenariuszy kolejnych do takich właśnie mrocznych systemów narracyjnych wzorcem, jak to się powinno robić.
Tak, tutaj jeszcze zaznaczę, że struktura jest bardzo ciekawa i bardzo ułatwiająca prowadzenie scenariusza, bo bohaterowie to jedno, powiedziałeś o ich backstory, to też to prawda, to są gotowe tak naprawdę postacie, natomiast jest ich piątka, więc od razu mamy gotową drużynę, która ten inciting incident, czyli ten punkt zapalny historii, ma w zasadzie przedstawiony od razu, tak? Oni jako jedyni przetrwali trzecią wojnę światową. I jasny też jest nasz antagonista, czyli sztuczna inteligencja, tak? I cała przygoda to jest tak naprawdę ten test, te tortury, ta droga, ten świat, którą wymyślił im superkomputer. Bardzo proste, bardzo proste, bardzo łatwe do zagrania, a jednocześnie porusza bardzo poważne, ponure tematy, ciężkie emocjonalnie, także zdecydowanie są to jakieś mroczne, narracyjne gry fabularne. Kult wydaje mi się tutaj świetnym przykładem. Świat mroku. I to jest tak naprawdę gotowy jednostrzał, bo widać dokładnie ten podział strukturalny i widać właśnie przygotowanie od razu bohaterów i, i wszystkich elementów, które tak naprawdę na przygodę się składają, łącznie z jakimiś pobocznymi wątkami typu łamigłówki, które można rozwinąć do właśnie jakichś tam side questów, tak, czy wątków, wątków pobocznych.
Tak, i można zresztą też, można się też pobawić nawet w eksplorację, bo lokacje, w których ta gra jest przygotowana, są bardzo udane.
Także powiedziane, dziewiątka. Bardzo ładne. To też jest od razu wizualnie podpowiada mistrzowi gry, jak opowiadać o danych pomieszczeniach, komnatach, o tym świecie wykreowanym przez superkomputer. Także nic, tylko brać.
Tak, no wiesz, o, o, obóz koncentracyjny, egipski grobowiec, sterowiec, który spada z nieba yy, i, i za chwilkę się roztrzaska, jakaś tajemnicza wioska, gdzie składa się ludzi w ofierze. No to <laughs> naprawdę, tu są, tu są naprawdę, słuchajcie, przegrube lokacje.
Wszyscy graliśmy takie scenariusze już, a przynajmniej większość z nas, tak mi się wydaje.
To, to prawda. Podczas naszej rozmowy ja tę grę oczywiście natychmiast pobrałem, bo okazało się, że tak jak wspomniałem wcześniej, już ją kiedyś kupiłem. Pobrałem ją natychmiast i na pewno do niej wrócę, choć już wiem, że nie będę siebie za to lubił, <laughs> bo to nie jest przyjemna przygoda, ale zróbcie to samo. Koniecznie zajrzyjcie do I Have No Mouth and I Must Scream.
Doskonała, mroczna, ponura historia. I co? Tym mało optymistycznym akcentem się z wami żegnamy dzisiaj. Jeżeli podobał wam się odcinek, subskrybujcie nasz kanał, dajcie lajeczki, no i polecajcie nam gry. Czy to ciężkie, czy to bardziej wesołe, pulpowe jak Quest for Glory. Będziemy opowiadać o każdej.
Tak jest, czekamy na wasze sugestie.